Wiaczesław był najstarszy w rodzinie, a rok po jego narodzinach pojawiła się jego siostra Tanie. Ich relacja była bliska, naznaczona szczególną więzią. Zabawne było słuchać, jak dorośli żartują, że mama szyje drugiego twina. Rok później. Jednak ślub Tani z Meryt zakończył tę bliźniaczą więź. Mimo że Meryt nie zyskał aprobaty Wiaczesława, Tanie wydawała się uważać go za miłego i zaradnego. Na ślubie Wiaczesław porównał nawet Meryt do węża. Mimo to Tanie nalegała, aby jej brat się ożenił, aby mogli być przyjaciółmi jako rodzina. Później w pracy Wiaczesław poznał Sofię i nawet założyli się, kto przyciągnie większą uwagę Sony. Przez pierwsze sześć miesięcy Sofia skutecznie ignorowała komplementy i zaproszenia na wyjścia. Ale na noworocznym przyjęciu firmowym sama zaprosiła Wiaczesława na randkę. Minęło wiele lat, pobrali się i zaczęli planować rodzinę. Sofia zmieniła pracę, aby uzyskać wyższą pensję, a ich życie nadal się poprawiało. Znaleźli szczęście w swoim związku, rozmawiając w ciemni przed pójściem spać, jak wszystko układa się na swoim miejscu, tak jak chcieli, łącząc swoje życie z osobą, której zawsze pragnęli. Pewnego dnia siostra Wiaczesława, Tanie, zaproponowała wspólny lunch. Wiaczesław chętnie się zgodził. Tanie o tym wspomniała. Wydawało się, że ktoś pojawił się w życiu Meryt, wzbudzając niepokój u Wiaczesława. Próbował przekonać siostrę, aby nie podejmowała pochopnych decyzji. Ale Tanie przedstawiała coraz więcej argumentów, a Wiaczesław przyznał, że w jej słowach jest ziarno prawdy. Rozmowa z Tanią skłoniła go do refleksji, a nagłe pytanie o potencjalne związki Sofii dodało nerwowości. Wiaczesław odpowiedział negatywnie. Ale ten temat krążył mu po głowie, odciskając piętno na jego myślach. Zaczął czuć, że Sofia coś przed nim ukrywa. Nerwowość go przytłaczała, gdy wracała późno do domu lub nie odbierała telefonów. Sławę rozważał nawet podłożenie pluskwy, aby ją podsłuchiwać. Ale odrzucił ten pomysł, zdając sobie sprawę, że zniszczyłby on ostatnią cząstkę zaufania. Podejrzenia o niewierność rosły. Kiedy Sofia wróciła do domu z bukietem kwiatów, twierdząc, że to prezent od koleżanki, która świętowała jej urodziny, nie mogła zabrać wszystkich kwiatów. Podzieliła się więc bukietem ze współpracowniczką. Jej wersja brzmiała przekonująco i trochę uspokoiła Wiaczesława. Poza tym incydentem nic podejrzanego się nie wydarzyło i stopniowo zapomniał o swoich niespokojnych myślach. Przyjaciel wkrótce powiedział mu, że widział Sofię w kawiarni w centrum handlowym w środku dnia. Ta informacja ponownie go poruszyła tego samego wieczoru. Zapytał żonę o pracę, a ona opowiedziała mu o nowym projekcie.
Ale słowa o kawiarni same mu się wymknęły. Sofia wyjaśniła, że postanowiła zjeść lunch z kolegą w kawiarni, aby cieszyć się czasem wolnym od pracy. Ale Wiaczesław miał wątpliwości i zaczął się martwić. Później Tatiana poprosiła brata, aby przyszedł do ich domu i odebrał dokumenty. Meryt był w pracy, a dokumenty były pilnie potrzebne. Slawę obiecał, że wkrótce przyniesie wszystko, co niezbędne, i udał się do mieszkania siostry z jej mężem, zbliżając się do domu. Pierwszą rzeczą, którą zauważył, był samochód Meryte. To było zaskakujące, ale założył, że Meryt może po prostu nie używać go do dojazdów do pracy. Kiedy próbował otworzyć drzwi do mieszkania, okazało się, że nie ma odpowiedniego klucza, a drzwi były otwarte. Wiaczesław wyraził niezadowolenie wobec siostry, łając ją za zapominalstwo, ale wkrótce okazało się, że powodem było coś innego. Po otwarciu drzwi usłyszał w środku romantyczną muzykę. Zasłony były zasłonięte, tworząc półmrok. Tanie miała rację, a Meryt rzeczywiście miał kogoś innego. Slawę zastanawiał się nad tym, ale jego myśli zostały przerwane przez odkrycie znajomych przedmiotów, butów, torebek i płaszcza leżącego na sofie. Znał te rzeczy dobrze i okazało się, że należały do jego żony. Czując dreszcz na plecach, Slawę otrząsnął się. Co, do cholery, tu się dzieje? Pędząc do sypialni głównej, gwałtownie otworzył drzwi. Podobnie jak wejście, było ono otwarte, a w pokoju czekała na niego niespodzianka, Sofia naga, a na niej Meryt. Slawę miał tylko chwilę, by zastanowić się, co zrobić, ale jego ręka instynktownie sięgnęła po telefon i udało mu się zrobić zdjęcia tej intymnej sceny. Meryt rzuciła się na niego z pięściami, ale Slawę zdołał go odepchnąć. Sony zamarła na łóżku, początkowo zakrywając ciało dłońmi. Zastanawiał się, czy coś powiedzieć, ale powstrzymał się, zdając sobie sprawę, że słowa byłyby zbędne. Sytuacja była oczywista. Wychodząc z mieszkania, Slawę zauważył samochód Meryt, co go zaskoczyło, ale zignorował to, uznając, że samochód jest nieobecny w pracy. Próbując otworzyć drzwi mieszkania kluczem, odkrył, że są otwarte. Wiaczesław wyraził niezadowolenie z siostry za jej roztargnienie, ale okazało się, że nie dotyczyło to jej. Otwierając drzwi, usłyszał romantyczną muzykę i zobaczył, że zasłony były zasłonięte, tworząc półmrok. Tanie miała rację, a Meryt rzeczywiście miała kogoś innego. Co się tu dzieje? Pomyślał, rozpoznając znajome buty, torebkę i płaszcz należący do jego żony. Gęsia skórka sprawiła, że zadrżał. Sony została przez niego zauważona na łóżku, z rękami zakrywającymi jej ciało, zamiast rozmawiać z siostrą, która martwiła się jego przedłużającą się nieobecnością, wysłał jej zdjęcie, które mówiło samo za siebie.
Niewierność jego żony. Jego siostra dzwoniła, płakała, a on słuchał jej szlochu, nie wiedząc, jak pocieszyć ją lub siebie. Sofia, czekająca na niego w domu, była smutna i milcząca, patrząc na niego z nadzieją, ale Slawę rozumiał, jak bardzo to dla niej bolesne. Nie było miejsca na wybaczenie i akceptację sytuacji. Sofii powiedziano, żeby spakowała swoje rzeczy, znalazła nowe miejsce do życia i unikała spotykania się z nimi, decydując, że zamieszka z rodzicami. Pozostało tylko jedno życzenie, żeby nie opowiadać matce o tym, co się wydarzyło później. On i jego siostra rozpoczęli nowy etap w swoim życiu w kawiarni niedaleko Urzędu Stanu Cywilnego. Decyzja o rozwodzie była dla Tatiany trudniejsza niż dla jej brata od tamtego dnia. Wiaczesław komunikował się z Sofią, wymają ze swojego życia tylko w ważnych sprawach biznesowych. Jego zemsta obejmowała wysłanie kompromitujących zdjęć. Sofia musiała odejść z pracy, mierząc się z wrogością kolegów. Sony była zła na Slawę, ale jeszcze bardziej na siebie za brak szczerości wobec niej. Mężu, pozytywny test ciążowy był ostatnią kroplą. Kiedy Sofia odkryła dwie kreski na teście, fala emocji ją ogarnęła i zaczęła płakać. Siedząc na podłodze w toalecie centrum handlowego, dzieląc się tą nowiną z Meritem. Miała nadzieję na jego radosną reakcję i wsparcie. Niestety jednak Meryt nie był gotowy na taką odpowiedzialność i przy pierwszej okazji ominął Sony, blokując ją w mediach społecznościowych i dodając jej numer do czarnej listy. W tym momencie pozostała oszukana, sama ze swoimi uczuciami. Taki był bieg wydarzeń. Podziel się swoją opinią w komentarzach na temat tej sytuacji i zachowania postaci. Dziękuję za uwagę i proszę zasubskrybuj kanał Stories for You. Wszystkiego najlepszego.